Dzień dobry. Jest niedzielne popołudnie. A ja jestem w miejscu, do którego no, mam chyba pewien sentyment, bo bardzo, bardzo lubię tu wracać o każdej porze roku i o każdej porze dnia, a czasami i wieczoru. A jestem na Koszarach Harklowskich, jest to najwyżej położone, stale zamieszkałe osiedle Harklowej. Obecnie jest to ulica Gorczańska. Z centrum wsi jest tutaj około trzech kilometrów drogi. No, latem wyjeżdżam tutaj rowerem, w zimie piechota. Miejsce pięknie położone, z pięknym widokiem. Tutaj widok na jezioro Czorsztyńskie. Gdy wyjdziemy troszkę wyżej, możemy zajrzeć w głąb Gorców. Gdy wyjdziemy tam, widzimy jak na dłoni Tatry. No, staramy się, by ludzie, którzy tutaj mieszkają, no nie odczuwali zbytnio pewnego oddalenia od cywilizacji, no przede wszystkim utrzymując tą drogę. W tej chwili jest dobrze, droga jest odśnieżona, równiutka, jak mawia pan Władysław, gospodarz tego miejsca. Jest to autostrada i uczula mnie, bym nie ważył się jej zwijać. A gdy przyjdzie odwilż, no to już tak pięknie nie będzie, bo robią się kolejny. I trzeba będzie troszeczkę autem potańczyć, zanim się zjedzie czy wyjedzie tutaj. Ale to kierowcy wyborowi. Także jak co roku myślę, że dadzą sobie radę. No przez kilka lat już tutaj tą drogę staraliśmy się utwardzać. Ona jest w całkiem dobrym stanie. Największe zniszczenia czyni tutaj woda. Jak to w górach, to jest taki czynnik mocno erozyjny.
No ale może kiedyś z czasem zastosujemy również i tutaj jakieś rozwiązania, które będą trwalsze niż wywożone tutaj żwiry. Wychodzi się tutaj tą właśnie drogą. No w lecie są inne alternatywne możliwości dojścia czy dojazdu, no ale przy tej pokrywie śnieżnej trzeba trzymać się drogi, chyba że dysponuje się nartami albo śnieżnym skuterem. Góry zamglone, pogoda jak co dzień. Właściwie tej zimy jest bardzo zmienna. Zobaczymy, co te chmury, co te mgły u góry przyniosą. Czy śnieg, czy deszcz, czy odwilż. Choć teraz przydałby się lekki mróz, żebyśmy tej zimy troszeczkę zaznali. W dawnym, znanym nam wydaniu śniegu. Tutaj mamy tyle. Pozdrawiam.